Dzień dobry, witamy wszystkich kolegów hodowców. Właśnie w dniu dzisiejszym jesteśmy w miejscowości Wysoka i planujemy wypuścić tutaj gołąbki ze wspólnego gołębnika. I akurat napotkaliśmy tu dwóch kolegów, którzy też wypuszczali, tylko koledzy wypuszczali w Oświęcimiu, tak?
Tak, dalej.
Swoje gołąbki. To jest, no, 100 km dalej. Z tego co mówili, to już chyba są w domu. Ale akurat taka ciekawostka, tutaj właśnie koledzy też są uczestnikami wspólnego gołębnika Giewont. Tutaj kolega Krzysiek właśnie będzie czynił dzisiaj powinność wypuszczenia <laughs> gołąbków. Zerkniemy sobie tutaj jeszcze, jak okolica wygląda. Niebo czyściutkie, bez chmurek. Tam słoneczko nam świeci. Była taka właśnie lekutko mgiełka z rana, taka powiedzmy słoneczna mgła, czy jak to nazwać. Dlategośmy troszkę opóźnili start na godzinę. W tym momencie gdzieś mamy za 10 siódma, 6:50. Także myślę, że koledzy nie przedłużamy. Jedną stronę, Krzysiu, to startuj, start. No proszę zobaczyć, jak tam gołąbeczki ładnie wyszły. O, myślę, że dawaj już drugą, bo odeszły.
Jedna nie odpadła.
No, czasem się zdarzy, że coś tam. Wzbijają się ładnie.
Jest drugi
<laughs> Podnoszą się już ładnie do góry. Rozrywają, jak zawsze. Ale pomału widzę, że jakby obierały kierunek. Także życzę wszystkim kolegom powodzenia. Dobry lot.